Od czegoś prostego. Oto zwykły nóż Black Laminate. W tym wypadku jest to akurat M9, jednak jak nazwa mówi, jest to czarny nóż, ale nie wygląda on aż tak czarny, jak właściwie moglibyśmy się spodziewać. Przyglądając się jednak temu ostrzu, możemy stwierdzić, że jest ono bardziej właściwie szarawo-czarnawe niż takie stricte czarne. Jest to oczywiście prosty, czysty i ładny nóż, jednak czy widzieliście, że wśród nowych noży, które dostało wykończenie Gamma Doppler, jak chociażby Huntsman, ten Black Laminate jest nieco dziwny, a mianowicie jest cały czarny, wręcz czarny jak czarna dziura. Jakkolwiek światło miałoby nie padać, to jest wręcz wysysane z tego noża. Jeżeli nie zwrócimy go stricte w stronę jakiegoś źródła światła, no to cóż, tak jak mówiłem, czerni jest w stanie pochłonąć i nas. Jest to dosyć ciekawy aspekt tego noża i sam osobiście takowego kiedyś otworzyłem, a mianowicie Huntsmana w stanie fabrycznowym, którego niestety sprzedałem, ale do dzisiaj pozostaje on 21 najniższym pod względem floatu skinem do tego noża. A co ciekawe, czy niski float, czyli stan fabrycznowy, czy też wysoki, czyli stan Battle-Scarred, to nóż ten i tak, i tak będzie turbo czarny. Kolejną ciekawą już raczej znaną rzeczą jest wręcz dwubiegunowość AWP Electric Hive. W ten sposób wygląda ta zwyczajnie, czyli ładna, zdobiona właściwie kolorowymi plamkami AWP. Jednakże istnieje jej zimna i niebieska część, która przybiera kolor właściwie całkowicie niebieski. Jest to naprawdę rzadki pattern, który kiedyś potrafił naprawdę mocno zwiększać cenę takowej broni, jednakże dziś ten aspekt jest nieco mniejszy, ale oczywiście dalej liczony. Nie oznacza to oczywiście, że jeżeli takową posiadacie, nie dostaniecie za nią overpaya, bo wierzcie mi, dostaniecie. Drugą stroną tej AWP jest ta ciepła, pomarańczowa i wręcz taka przyjazna część, która wygląda w ten oto sposób. Nie jest myślę ona aż tak oszałamiająca jak niebieska wersja, jednak dalej posiada w sobie coś ciekawego. Kolejny skin na dzisiaj to B2000 Acid Etched. P2000 z masą dziwnych, jednakże kolorowych linii, z których czasem wyłania się czterolistna koniczyna, którą właściwie ciężko czasem znaleźć. Jeden z patternów taki jak chociażby 326 to koniczyna z tyłu broni. W momencie kiedy takową broń trzymamy, ta jest widoczna wręcz perfekcyjnie. Kolejnym skinem, który można zaciekawić, to Glock Reactor. Ten wyrazisty, mocny i pomarańczowy z symbolami nuklearnymi. Jednak zdarzyć się może, że w przypadku niektórych patternów te symbole nałożą się w taki sposób, że stworzą coś na kształt ząbków. Ząbkowany Glock Reactor. Ciekawa nazwa i jeszcze śmieszniejszy skin, jednakże wygląda on w ten sposób i prezentuje się naprawdę unikalnie. Następnie mamy słynnie, lecz niesłynną broń oraz skina do niej, a mowa tutaj o MP5 Labrat. Skin dodany w momencie, gdy do csgo zawitał tryb Danger Zone, jak i również kiedy do csgo wszedł na tryb Free to Play. Skin ten jest dosyć przeciętny i zawsze tak go osobiście postrzegałem, jednakże i ten posiada ciekawe tekstury i patterny, o których mogliśmy nie wiedzieć. Labrats nazwa sama mówi właściwie, czego powinniśmy szukać, czyli wielkiego jakiegoś laboratoryjnego szczura. Jeden z takowych patternów, gdzie takowego widać, to 514, gdzie wielki czerwony szczur jest prawie że na środku broni. Jednakże istnieje też parę innych patternów, które rozmieszczają tego szczura w naprawdę różnych miejscach Na broni. Podobną sytuację jesteśmy w stanie zauważyć na Galilu Phoenix Blacklight. Rozmieszczenie tytułowego Feniksa czy też napisu dodatkowego jest dosyć dobrze widziane, a w przeciwieństwie do MP5 wcześniej, ten tutaj wygląda wręcz oszałamiająco. Przedostatnim skinem, a raczej zestawem skórek jest Crimson Kimono, zarówno do P250, jak i do rękawic. Wiadomym jest, że te niestety lubią być takie szarawe z domieszkami właściwie czerwonego. Jednakże do tych najrzadsze i najlepiej wyglądające patterny to chociażby 222 dla P250 oraz 458 dla rękawic. Rękawice są o tyle rzadkie, że obecnie takowych na świecie istnieją tylko 4 pary, z tym patternem oczywiście. Jednakże, no przyznajcie sami, że to są zwyczajnie piękne, kolorowe i masakrycznie czerwone, co chyba jest właściwie dobrym aspektem tych rękawic. I na samym końcu raczej jako ciekawostka i spostrzeżenie mamy M9 Crimson Web. Chyba większość z nas wie, że ten skin lubi się zdzierać i to właściwie nawet bardzo. I nawet w stanie fabrycznowym lekkie ryski potrafią być widoczne, a poza tym stan fabrycznowy jest naprawdę rzadki i bardzo pożądany przez kolekcjonerów. Jednakże w stanie Battle Scarred najgorszym na świecie skin ten wygląda równie ciekawie, muszę przyznać. W ten oto sposób dokładniej rzecz mówiąc. Ostrze wygląda na takie wręcz zakrwawione, a środkowy pasek jest pokryty w całości kolorem czerwonym, no i oczywiście tymi pajęczynami, co na tle wręcz zniszczonego ostrza wygląda niesłychanie dobrze. Dajcie znać, co uważacie o tym nożu, jak i właściwie wszystkich pozostałych skinach. I moi drodzy, na teraz to by było wszystko. Oto wszystkie skiny, które dla was na dzisiaj przygotowałem. Jeżeli ten materiał, słuchajcie, wam się spodobał, zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz suba na kanale, bo mi to naprawdę niezmiernie pomaga, a was wręcz nic nie kosztuje. Oraz zachęcam do zerknięcia na moje serwerki, do których link znajdziecie w opisie. Na teraz jednak, słuchajcie, ja bardzo dziękuję za uwagę. Byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!